Hello! Tu Dran, a to moje drankokoro. Mam kolejną paczkę od Stationery Selection. W tym miesiącu Mits zdradziła, że będzie coś bardziej artystycznego, więc zobaczymy, co tam nam spakowała. Mam nadzieję, że wszystko dotarło w jednym kawałku. Jeszcze go nie otwierałam, więc... Tym razem myślę, że przeczytam na koniec listę rzeczy, co tak naprawdę się z nim znajduje, bo ja mogę czasami tylko zgadywać albo się domyślać. Także to. Ojej, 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 ojej. Jest to saszetka do malowania pocztówek od Kuretake. Nie, od razu się za nią zabiorę, nawet nie patrzę na inne rzeczy. Ten zestaw jest przeuroczy. Dobra, pa, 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 to wypadało nam. Tu jest pojemniczek na wodę. Ona może być taka, że się napełnia przez ściskanie. Nie wiem, później zobaczę <laughs> tak naprawdę instrukcję, jak się z tym obchodzić. Tu jest brush pen, ale jest to taki bardzo podróżny, widzę, zestaw. Takie ono do malowania właśnie pocztówek. I jest specjalny papier od Kuretake, akwarelowy, na którym można właśnie coś takiego namalować. I cała saszetka jest jakoś sprytnie pomyślana. Tu mam instrukcję. <laughs> Czy ja się połapię? Czy Dran się połapie? Dobra, moment. Dobra, zakładam, że... Tak. Tutaj można sobie wrzucić kartki, które będziemy chcieli malować. Ok. Tutaj sobie można, rozumiem, jeszcze chować różnego rodzaju rzeczy, na przykład jakieś inne brushpeny albo inne dodatki. O, na przykład ten pojemniczek pewnie na wodę. Hiop. A tutaj... Okej, pomyśleli to tak, żeby można było rozłożyć tą paletkę. Hiop, jakoś tak. I tutaj, żeby można było mieszać kolory. O, i setup jest taki, żeby sobie można było zabrać to. Nie wiem, do czego jest jeszcze ta tutaj kieszoneczka. Jeszcze. Czyli, że mogę być artystą w ten sposób, sobie tutaj mieć paletkę i malować nawet z natury. <laughs> No jest to naprawdę uroczy set pocztówkowy. Tu jeszcze można sobie schować później te papierki, których nie używamy, albo coś tam.
Na pewno podróżnie nic nam się nie pogubi w tym momencie. Nie wiem, poczytam <laughs> później dokładnie, żeby wiedzieć, jak to się obsługuje i najwyżej zrobię dodatkową adnotację na stories. Bardzo, bardzo fajniutkie. Nie spodziewałam się. Otwieramy ponownie. Cóż mamy w tym wypadku? Mamy 3, a 4. One są pewnie albo do szkicowania. Ciekawe, czy są... Prawdopodobnie się nie rozpuszczają. Chyba nie są akwarelowe, ale mam nadzieję, że w transporcie się nie połamały w środku. Będziemy je wypróbowywać. Czy to jest od Sakury? Nie, od Kokuyo. Wygląda bardzo podobnie jak mikrony, prawda? Zobaczcie. Jest waterproof i w kolorze sepii o grubości 5 mm. Ciekawe, ciekawe. Czym się różni od Sakury? O, temperówka od Uni. Mits lubi w swoich boksach dawać taki kompletny package, czyli że jak daje ołówki, które nie są automatyczne, no to fajnie, żeby była do nich też temperówka i żeby to wszystko, wszystko można <laughs> było zabrać ze sobą w fajnym opakowanku. Okej. Mamy jeszcze pocztóweczkę, prawdopodobnie jest zaprojektowana przez Mits. Jest jeszcze pentelowy art brush. A może jednak jest on kolorowy. Dobra, przekonam się. Brązowy, sepia. Aha, czyli jednak jest kolorowy. Dobra, dobra. Tutaj jest pędzelek. Próbuję na pewno. Okej. Trzypak takiej cieniutkiej. Chyba domyślam się, w jakim celu jest taka biała taśma. Odrywając ją, będziemy mieli równą białą ramkę. Na pewno właśnie będzie się dobrze odklejać. Washi od MT są najlepszej jakości. Zobaczymy, co Mits napisała o pudełeczku. Czy tu, czy tu, czy tu. Czyli tak, ołówki, które fajnie działają z akwarelami, to znaczy nie są wodne, ale pasują do rysunków akwarelowych. Fineliner po prostu od Kokuyo, który jest w kolorze właśnie sepii. O pentelowym brushu jest właśnie tyle też napisane, że jest popularny i że robi fajne zarówno cienkie, jak i grube linie. Jeśli będziecie ciekawi, to jestem skłonna wybrać się gdzieś w naturę i przy użyciu tego setu coś zmalować. Ciekawi? Dajcie znać. Dobra.
Dzięki za kolejny unboxing Stationery Selection. Faktycznie takie artystyczne rzeczy nie zawsze mi się trafiają w rączki, więc będę miała się czym bawić. Dzięki!